Hej! Jak pamiętacie lub nie, w ostatnim odcinku odeszła Jessica, wprowadziła się i od razu opuściła Johna. I w tym odcinku będę się starała ogarnąć jego życie na nowo. I myślę, że pociągnę tutaj ten wątek właśnie, że Pablo będzie nienawidził Johna przez to, co się stało z Jessicą i będzie chciał bardzo mieć kontakt ze swoim ojcem, a nie ze swoim ojczymem, ale Matthew będzie go, wiecie, tak ignorował, no bo nie jest rodzinnym simem i on w sumie będzie miał go gdzieś, ale on go będzie lubił bardziej niż Johna, który się nim faktycznie opiekuje i faktycznie mu zależy na jego dobrobycie, w sensie na dobrobycie Pablo. I on dzisiaj będzie dorastał już. No i wątpię, że on dorośnie dobrze, niestety, ale ma to sens, ponieważ jego matka umarła. <laughs> To nie jest śmieszne, ale no, taka jest sytuacja. I też z tego, co widzę, to on też Kim nie lubi, który, no zabrzmi to okropnie, ale poniekąd się przyczyniła do śmierci. Może nie celowo, ale poniekąd. Ja się przyjaźni z Sharon, a Sharon ma męża, który ma telefon do kosiarza, ale myślę, że tutaj go nie wykorzystam. Raczej pozwolę jej, że tak powiem, odejść. I ona już nie będzie wracać. Więc myślę, że mu poszukam kogoś innego, że on będzie miał jeszcze jedno dziecko. On w sumie ma jedno, a to drugie to nie jest do końca jego. Na pewno nie jest biologicznie jego. W żadnym stopniu. Ja myślę, że ja ustawię im relację taką słabą, bo oni tu zaraz mają najlepszych przyjaciół, a to nie pasuje mi w ogóle do tego, co sobie zaplanowałam między nimi. Myślę, że ustawię na minus 20, żeby on miał takie słabe relacje. Ten może mieć jakie tam chce. Okej, zmienione. Jeszcze bym zrespiła Matthew na chwilę, tylko żeby ustawić mu dodatnią relację właśnie do niego, a Matthew będzie miał na 0. Też chyba zmienię pracę Johnowi, żeby on miał razem, w sensie miał tą samą co Edward. No nie ma niestety w komputerze jej. Właśnie, czy on jest nauczony, bo on tu zaraz dorasta. Z tego co widzę, to on tu nie potrafi za dużo. No, on tylko potrafi chodzić. Jeszcze od matki się nauczył. Możesz go spróbować? Nie, bo wy macie teraz...
Piklong!
A nie, możesz. Możesz go nauczyć, próbować. Tylko czy on będzie... Nie. A tutaj tak śpiący. Że chyba mu odklikam.
Tipo!
Resurrect Jessica.
Da Zomze I am the
Przecież on lubi niby te paranormalne rzeczy. Też nawet ma najwyżej punktowaną karierę paranormalną. No ale by nie dostał telefonu. Telefon się dostaje na 5. poziomie.
Trebinda.
On będzie miał maks 3. Dobra, wystarczy, bo to zaraz padniesz.
Ramagi!
No chyba nie zdążę go na toaletę postawić, że tak powiem. No nie zdążył.
Nakashebabo. We go!
Czy możesz mu zmienić tą pieluchę? Weź zadzwoń po niańkę, bo nie wyrabiasz. Typie. Masz w ogóle do pracy dzisiaj? Na szczęście nie. To może być problem, bo ona kosztuje, a ja mam droższe usługi. Możliwe, że nie starczy pieniędzy. Dobra, problem może już sobie dorosnąć.
Heya.
Co? <laughs> No co tu się dzieje? Tu jakieś śmieci, niańka przyszła <laughs> naga. Czemu ona tu przyszła naga? <laughs> Jeszcze mu się spełniła jakaś obawa. Się do niej odwrócił.
Akatanubu aspe.
Co ona robi?
Shpekonia.
No weź ją. Żeby sobie poszła, co ona robi. Ona chyba się kąpała akurat jak on dorastał i ona wyszła i z jakiegoś powodu się nie ubrała.
Mensorila.
Chyba że to jakaś sugestia, nie wiem, dla Johna, ale przesada.
Monkwa.
<laughs> Masakra.
Oh, Quimba. Ah.
No teraz się ubrała. I w ogóle pieniędzy nie wzięła. Młody wariuje. Nie dziwię mu się. Właśnie, jakie to masz ciuchy? Zielone jakieś, dobra. Dobra. Ty byś nie mopował raczej. Dobra, <laughs> zmopowały. No dobra, jesteś schludna, no to w sumie. Bo powinnam kliknąć chyba splash bardziej. Ale on lubi sprzątanie, no to niech sprząta. Ciekawe, jaką on ma w ogóle tą aspirację. Bo to jest na 0, ale to on by miał jakąś ujemną pewnie. Jakby się dało. W sumie wiadomo, co tu robisz, a tu robisz taniec i muzykę.
Go!
W ogóle czemu to są dwa różne krzesła? Tak już było? Nie wiem. <laughs>
Karami,
Chyba nie.
Eriboma, Yatasha. Ah, maka. Ah.
Poczekaj chwilę. Weź tu sobie poskacz i idź. Dobra, chociaż trochę ci ta aspiracja wzrosła.
Oma! Oh, kaba.
On ma do pracy w ogóle, kurczę. To weź zadzwoń potem niańkę, chociaż po ostatnim to ja bym nie zadzwoniła, <laughs> że inna będzie. No niestety ta sama. Okej. Wylosowało się dwa. Okej. Dobrze, jemu pewnie ocena spadnie niestety. Czy nie? <gasps> Przyniósł ze sobą Pearl. W sumie podobni są, bo oni oboje mają takie piegi. Takie brązowe włosy i oczy. Fajnie, możesz się z nią zaprzyjaźnić. No coś się nie dogadujecie. No ma tylko tą ciemniejszą karnację. No i twarz, kształt twarzy inny. Ja mu też zmienię tą pracę ze względu na to, że nie mają pieniędzy w ogóle. I to im pomoże finansowo, jak on awanse dostanie. No, całe pieniądze właśnie poszły na niańkę. Dobra, już późno jest, to się z nią pożegnaj. Co, tylko 12% zrobił? I w ogóle ta Pearl zamarzła. No tu jest gdzieś? Nie, no on się chyba z nią pożegnał. Co nie? Nie widzę jej tu nigdzie. No słabo ci idzie ta praca domowa. Dobra, zobaczymy, czy jest praca inna. No nie ma tej, co ty byś chciał. Ci przyczytuję ją. Ja chciałam mu zmienić na oceanografię. No super, jeszcze komputer się zepsuł. Dobra. Muszę się pouczyć, bo ona zaraz będzie dorastać. Czy on ma właśnie do pracy? <laughs> No nie. Dobra, może mu awans wskoczy, bo on nie potrzebuje nic. Może zaraz przyjdzie. W sumie to pewnie możesz ją poprosić, żeby ona cię nauczyła, czy nie? Jak się robi? A nie, tylko Johna możesz. Niańki nie możesz, okej. Szkoda. Pewnie jest na to jakiś mod albo coś, albo kiedyś się dało i się zepsuło. Jak nie, to w sumie... Nie wiem, logiczne to jakby się dało, ale się nie da.
Myślałam, że wrócił, ale to on ma do szkoły. No niby zaraz powinien być. Okej, jest awans, super. Cieszy mnie to. Nie chcę z tobą spędzać czasu. Dobra, niech on ją pouczy trochę czegoś. On już ma 40 lat, już jeżeli on będzie miał kogoś, no bo jeżeli się wylosuje, że będzie 5 lat starsza, no to nie wiem, czy będzie jeszcze dziecko kolejne. Czy ona może dać się nauczyć? Bo weź chociaż to zrób. Chyba że to jemu się nie chce. Okej, oceny mu rosną. O, w ogóle mu się coś spełniło, nie wiem co. Przyjaźń? Może? Jakaś.
Remargi!
Weź ją chociaż chodzić naucz.
From Valalat.
Dobra, chociaż jedna rzecz.
Tomamazi.
Natasza dzwoni, nie teraz. <laughs> On tu walczy o życie dosłownie. Aha, nie idzie do szkoły, no super. No co za typ? John, dasz radę, dostaniesz ten awans. Właśnie może zadzwonisz do tej... Do Pearl. Aha, ona poszła do szkoły, nie, nie. <laughs> No tak. Oj, dzieciak nie może podnieść śmietnika. No trudno. No, nie dostał awansu. Dobra, jeszcze muszę się ją nauczyć mówić i będzie wszystko. Prawie. Myślę, że go bym wysłała na parcelę publiczną, żeby on poznał typierę taką. Może by z nią był. Dobra, niech idzie na parcelę. Niech pójdzie sam. Gdzie ty byś mógł pójść o takiej godzinie? To powiedzmy, że free time Recreation Center. To jest w ogóle z kosza, jakby co, parcela. Ale jako że jest z tego dodatku, w którym to otoczenie jest dodawane, więc po prostu było to dla mnie logiczne, żeby to tutaj dać. I troszeczkę to przerobiłam. Niewiele tam zostawiłam mniej więcej jak to wyglądało, tylko parę rzeczy sobie dodałam.
No, na przykład właśnie dodałam, jak to nazwać, no po angielsku ice ring, a po polsku to nie wiem. <laughs> Czy właśnie ona przyszła, która miała przyjść? Nie wierzę. Tyle szczęścia.
Firebu.
Idealnie. Właśnie tą typiarę miałam upatrzoną, żeby on z nią był. No network jakiś.
Ah. Uh-huh. Ah.
To nie wiem, co to jest. To coś się zbugowało. Powiem, że nie, bo nie wiem, co to.
Tuniwa.
Nista?
Switch.
Wiedźma przyszła. Dobra.
Felpo. Goodness.
I chyba się ten zrespił w ogóle typ. Nie wiem, czy on był wcześniej, chyba nie, bo on ma skin customowy.
Oh. Magwufa. No seki.
No już tu flirty by chciał z nią. Także ja myślę, że on będzie miał następną żonę.
Huh?
Prawdopodobnie dziecko kolejne. Ona ma akurat drugą twarz, to ja wiem. Ta Sandy Brujnek. Także będą raczej ładne dzieci. Będą w 100% rude. Prawdopodobnie, chyba że się wylosuje akurat czarny kolor Johna, bo nie wiem, czy wiecie, ale John ma recesywne rude włosy. Dobra, przytul ją.
Fufui.
I idziemy stąd. O, zła wiedźma się zrespiła też. Czy same chłopy wiedźmy. Tylko ten akurat młody. Boże, Sharon, nie pryskaj tam, nie zarażaj się z tych robaków. O to w ogóle przychodzi. No tam pracuje chyba jako kucharka na parceli. Dobra, to mu odznaczę to i zaznaczę mu, żeby flirty robić z Sandy. Akurat za godzinę on idzie do pracy. To idealnie wrócił. No dosłownie za chwilę ma do roboty, to mu kliknę, żeby sobie poglądał obrazek.
Lebakali.
Już piątek w ogóle, tutaj chyba zagram troszeczkę dłużej. Ja wcześniej to kończyłam w czwartki, chyba w środę nawet. Tutaj jakoś tak szybko idzie. Jest ciężko dosyć. A jeszcze ta w ogóle dorośnie, to super. Kim będzie już dzieckiem szkolnym. No z tymi rachunkami może być ciężko. No one są czerwone. Ja zaraz opiekunka weźmie jeszcze mnóstwo kasy.
O, no super oceny, okej. Jeszcze jakąś koleżankę przyniósł. Niby ma ciężkie życie, ale coś, nie wiem, dobrze mu idzie bardzo. Ja ogólnie mam wersję otoczenia czystą, ale mam wszystkie taunisy, tylko nie ma NPC-ów z tego, co kojarzę. W sensie NPC-ty są na przykład takie serwisowe, nie? Że ta niańka to jest akurat z tego otoczenia oryginalnie jak się ma. W ogóle tu gdzieś siedzi ta niańka, czy ona sobie poszła? Jak sobie poszła, to nie wzięła pieniędzy. Chyba. Chyba, że wzięła, ja nie ogarnęłam właśnie. Myślę, że on spróbuje zaprosić... O, morda zniknęła Wiktorowi, nie wiem dlaczego. Spróbujemy zaprosić tą Sandy. Albo najpierw na randkę. Do domu. I chyba sprzeda mu tą wieżę, żeby on mógł rachunki opłacić. Że on to powiedzmy, że w Lombardzie sprzedał czy coś jakimś. Żeby opłacić rachunki. Czy ona jest, to musisz ją wziąć. To sobie idzie do domu, czy ona co robi? Trzeba ją pożegnać. Już jest późno. Ją wypuściłam i ona sobie dorośnie teraz.
Zivna.
Okej, to samo jakieś pocałunki tutaj inicjuje. Ja też myślę, że będzie szukał żony też ze względów trochę finansowych, no bo było super dobrze i teraz jest super tragicznie.
What you say?
<laughs> Czemu ona taką ma mordę wkurzoną? Jaki ona ma tam kolor? Szary. Okej. Okej, myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. W następnym będziemy grać u Nataszy i Izaka i prawdopodobnie będę ich przeprowadzać, bo próbowałam im rozbudować chatę, ale stwierdziłam, że to nie ma sensu i po prostu ich przeprowadzę do większego domu, bo ten dom Nataszy się nie nadaje na taki rodzinny.
Mikroni Bicha.
No i co? Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku za tydzień. Pa!
Akaso Mavagasha?
Yeah,
Robot boy. You want to? Prada. Eja.
Ah.